Więc dzisiaj będziemy sobie czytać mity na temat zębów w Turcji. Mit numer 1. Jest to za szybko, aby było dobrze, więc tak naprawdę tutaj jest to kwestia organizacji. Grafik jest dostosowany pod jednego pacjenta i przede wszystkim laboratorium jest na miejscu, więc nie trzeba czekać w kolejce razem z innymi gabinetami, aż nasze zęby będą gotowe w ciągu 3 czy 4 tygodni. Poza tym w Polsce często dentystom nie zależy na tym, żeby jak najszybciej wyleczyć pacjenta, tylko żeby leczenie kontynuować. Mit numer 2. Wszystko jest w jednej klinice, więc to musi być fuszerka. Tak naprawdę klinika ma cały zespół specjalistów. Inna osoba wykonuje ekstrakcję zębów, inna osoba wykonuje leczenie kanałowe, inna osoba robi implanty, inna osoba jest technikiem dentystycznym. Więc jest to cały team osób, które zajmują się czymś innym. Mit numer 3. Nie ma porządnej diagnostyki, od razu jest szlifowanie, więc jest wykonany rentgen panoramiczny. Całe leczenie jest zaplanowane, jest też wykonana tomografia, jest wykonany projekt uśmiechu i cały uśmiechu w 3D, więc nie ma takiego czegoś, że przyjeżdżasz i zęby są od razu na dzień dobry piło. Mit numer 4. Implant w tydzień się nie przyjmie. Tak naprawdę po ekstrakcji zębów trzeba czekać 3 do 4 miesięcy, żeby to wszystko się wygoiło. A jeżeli jakiś pacjent ma wykonywane zęby te z przodu, wtedy ma zakładane zęby tymczasowe, żeby przez cały ten czas nie chodzić bez uzębienia. A w trakcie leczenia tak naprawdę jest kilka etapów, czyli najpierw są wykonywane zęby z kompozytu i ten kompozyt zakrywa zęby oszlifowane, żeby nie były one wrażliwe i nie czuć bólu. Potem jest pierwsza próba, to są zęby plastik, są one wykonane na drukarce 3D i w tym momencie można sobie dokonać drobnych poprawek, powiedzieć, jaki chce się kształt, co zmienić i tak dalej. Może być też wykonana druga próba z zębami plastikowymi i dopiero po czwartym etapem są zęby docelowe, zęby z cyrkonii. Mit numer 5. Zęby wyglądają sztucznie. Pacjent tak naprawdę może wybrać między 16 stylami zębów. Może dodać swoje własne propozycje i uwagi. Kolor jest naprawdę bardzo dużo, nawet ich nie policzę, tyle ich jest, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Mogą być one śnieżno-białe, mogą być naturalne. Jeżeli ktoś chce tylko wstawić brakujące zęby, można dobrać sobie zęby swojego naturalnego koloru. Są też różne materiały do wyboru. Mit numer 6. To jest turystyka medyczna, więc dbają o wygląd, a nie o zdrowie. Tak naprawdę trzeba zrobić dobry research i pytać o plan medyczny, a nie tylko plan estetyczny. Ja miałam właśnie tak, że do pierwszej kliniki, której napisałam, w odpowiedzi dostałam plan estetyczny. Nie było tam nic na temat wyrywania, nic na temat leczenia kanałowego. Po prostu ta klinika była gotowa założyć korony na moje chore i popsute zęby, więc tutaj trzeba właśnie zrobić dobry research, żeby klinika nie zajmowała się tylko i wyłącznie kwestią estetyczną. Mit numer 7. Żaden dentysta nie chce dotykać tureckich zębów. Tak naprawdę po zakończeniu leczenia nie da się odróżnić, czy zęby są wykonane w którymkolwiek innym kraju. A jest to prawdą, że dentyści ogólnie nie chcą dotykać i naprawiać pracy. Tak? Każdy wolałby zrobić to od początku. Możemy przyjeżdżać na kontrolę. I mamy też, dostajemy paszport, gdzie jest napisane, jaki to jest materiał z wszystkimi nazwami i numerami, więc o to się nie trzeba będzie martwić. Mit numer 8.
Jest za tani, więc na pewno to są tanie materiały. Dobre kliniki w Turcji mają dostęp tak samo do dobrych materiałów, co w Europie. I przede wszystkim nie ukrywają pochodzenia materiału. To nie jest jakiś tajny składnik panierki w KFC, tylko musi to być czarno na białym napisane, skąd pochodzi. A niższa nie wynika z gorszych materiałów, tylko po prostu z innych kosztów pracy i życia. Tak, jest to jednak inny kraj, a nie z gorszych standardów. No i trzeba przede wszystkim zrobić dobry research. W tym jest bardzo dobry sprzęt, wszystko jest nowoczesne i jest też oczywiście wszystko z certyfikatami.